Witamy w roku 2019.
Przegląd prasy.
Bartosz Zmarzlik.
21 maja 1900. O, zielona. Także zaraz w
Ale piękny dzień widzowie dzisiaj.
Ładnie, piękna polska jesień.
W rzeczy samej.
Beticos umieją grać na wyjazdach. A czy Żel Beticos umieją grać na wyjazdach?
Ale tutaj mamy dobry bilans. My tutaj nie przegraliśmy jeszcze chyba.
No nie wiem, przegraliśmy praktycznie, no właśnie, czy pewnie przegramy dzisiaj.
Może być.
A ta nie lepsza?
Siemaneczko.
Nie, a w sumie po... Dobrze stoimy.
Jesteś fresh, Barty.
No jestem, jestem.
Siemaneczko.
Gdzie chcesz, na tą połowę czy na tamtą?
Dobrze, że jesteś, że chyba jesteś. Witamy Igorku. Siemaneczko.
Dokładnie. Dobry.
Siemaneczko.
Rozumiem, że to jest taktyka na obronę.
O!
Tak.
Odrodzenie Wisły.
Maxon, patrz tu. Odrodzenie Wisły.
O, teraz zachodzi.
Panuj się.
To jest ten, tak jak wiesz, jak w Amery- e, fucking America, nie?
Spokój.
Rzu- Rzucają tą, e, jedzie na rowerze, pedalarz i tu ma tą ga- gazetę i tylko i jedzie dalej. Rano Miller.
Obowiązkowo w szlafroku.
Tak, podnosi gazetę.
Z kubkiem kawy w dłoni.
Tak. Adam Sandler, widzę go w tej roli.
Żona krzyczy w domu. Dzieci, dzie, dzie, dzieci krzyczą kurwa pod chatą.
Jennifer Aniston. A jak otwiera drzwi, to pies wybiega z domu.
Tak.
I łapie w zęby jeszcze tą gazetę.
I pies ucieka. Historia o tym, że pies uciekł i go potem znaleźli. To jest niesamowita historia braterskiej.
A pies tak naprawdę gadał.
Oparta na historii.
Tak, cały, cały film gadał. To był nasz niezwykły pies, którego zgubiliśmy.
A w całym filmie chodziło o to, żeby pokazać a, Jennifer, że kurwa tą Aniston, jak ona ma na imię.
No, Jennifer.
Jennifer, no. No to dobrze trafię.
Jenny. Mam na imię Jenny. Widzimy się przy Reymonta dzisiaj, czy nie?
Nie, nie idę, bo jest El Clasico.
Dlaczego? A y, graliście wczoraj, co?
No, graliśmy.
Z kim?
AP21 Chrzanów.
Jaki był wynik?
Przegraliśmy.
Dlaczego?
2-0, bo mieli dwa karne. Sędzia jest z Chrzanowa.
Mhm.
Nie pozdrawiam.
Aha. Jenny!
Mam na imię Jenny. Może to coś?
Zmieni. Dobrze. Zobacz. Ale jesteś taki fresh, że się nie mogę na ciebie napatrzeć.
Ja dzisiaj.
Ty dzisiaj... Ej.
Patrz, w ogóle zrobiłem... E,
Bym się przebrał.
wy- wyciągnąłem wnioski z poprzedniego meczu i dzisiaj wziąłem Jurajską. Nowa grafika. Widać, zobaczymy czy będą nowe efekty.
Tak jest.
O, Wojtek Piwko. Siema. Pow- Nie, bo on strzela, patrz, nie mogę teraz.
Jesteś gotowy? Jenny. Mam na imię Jenny.
Ale zajebał.
Dziób.
No ale patrz, oni mają jakąś pojebaną serię, czy co tu się dzieje?
To jest seria chuja.
Przecież to pół, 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 pół karnego dzisiaj nie będzie przecież.
Kto, kto, kto strzela karne dzisiaj? Ja. O właśnie. No i chuj. Tak to się Okej.
Odpada. Jenny!
E, patrz, cały czas,
O!
Eee.
cały czas na bramkarza wzrok, to jest to.
Ja, patrz, dobra, czekaj, teraz Bonio. To istnieje? Nie no, wiem, że istnieje.
Właśnie chyba jeszcze węgle zrobili dla
Wiem, wiem, ale to jest taka chujnia podobno.
O! Ale pech, ale pech!
To już gierki psychologiczne.
O! Ale pech, ale pech!
Mam na imię, patrz jak karnego strzela. Wow!
Eee.
Oj!
Powtórzyć.
Ojej!
Nie siła, technika, Mariuszku.
Mariuszku, Klimku.
Ewa Chodakowska.
Nadaj tu.
O kur... Chyba nie widziałem tego w ogóle.
Tylko, żeby samochód pierdolnął.
Uuu. Ale ty jesteś kurwą, wiesz? Wiesz o co chodzi? O, ale tutaj widzicie jakie zachowanie, kurwa, 10 piłek, człowieku, wiesz o co chodzi. Kurwa, nie wyszło.
Sobie, y, jako że zostało nam jeszcze troszkę zajęć dzisiejszych, y, proponuję ustawić się meczowo, poćwiczyć rozegranie z obrońcami, ale wiadomo, w troszkę mniejszej y, liczbie, także y, struktura defensywna przeciwnika będzie troszkę, y, tak, już, już podamy skład. Y, Także mamy tutaj też strikera, który nam to y, ułatwi całe zadanie dzisiaj, y, także
Panie trenerze, to wszystko fajnie wygląda, ale będzie dobrze, jak się nie zżygam.
Przejdźmy do y, konkretów. Y, Ata- panowie, atakujemy. Y,
Dobra.
y, atakujemy.
Gdzie moje maniery?
Atak- Po prostu nie broń chwilę, tylko ponagrywaj. Jeszcze raz. Dobra panowie, skład, zna...
On?
A!
On nie.
Kurwa.
skład znacie, schemat rozegrania macie. Ja już nic tutaj nie muszę więcej dodawać.
Ja już nie jedno przeżyłem.
Zamknij się, Mandej. Po pierwsze zwycięstwo w minilidze. Dawaj, KG.
No i!
No i bez zbędnego pierdolenia.
Oni są przygotowani kompleksowo.
Nie.
Żali się.
W domu byłem o godzinie piątej.
Uuu.
Patrz, już pierwszy sprint Wojtusia.
Brawo Wojtuś!
Rozważania o ewolucji i ekologii. <laughs> Ciekawe.
Co? Powiem, to są twoje buty?
Tak.
Nowe?
No.
Wybrane w Perwollu.
Takie nowe pumy, kurwa?
Takie nowe pumy.
Ja pierdolę, ale ma buty.
Kurwa, co to za wypowiedź?
Troglodycka wypowiedź.
Pumy. Te pumy co mają jaja z gumy. Tak, to właśnie te. Panowie szeroko! Lotnisko tu jest, kurwa!
Masz tu.
Ja pierdolę.
Dziubek!
Kurwa mać, chłop dostał rękawicę 30 sekund temu i my bramkę tu tracimy, kurwa.
Jeszcze nie oddaliśmy celnego strzału na jego bramkę.
No właśnie, właśnie.
Oj, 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 oj.
Nie no, wyjebał się, lecimy.
Ale dobrze.
O kurwa!
Oj, Aj, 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 kurwa, Mariusz niegotowy! Podania. O, jeszcze rzut rożny. Oj, oj, oj!
Eee, po...
Stój, Mariusz! Mariusz, stój! Ej, to nie wyjdzie, to będzie, to będzie gol na 2-0.
Wojtuś, wiesz co masz robić!
Lepiej bawimy się, bawimy się.
Ale to będzie koncert, patrz.
Patrz, no, nie!
Nie, <laughs> ja pierdolę.
Ty, i chyba się ziści, kurwa. Chodź.
Boże święty, ale żeśmy kurwa zmontowali taktykę.
Ej, wracaj!
Nie, proszę, nie.
Oj!
Oj.
Ty, temu pękają sznurki, kurwa.
Boni nie.
To jest...
7 minut. Mój przyjaciel.
Ale to jest wartościowy content.
Tak.
Ale kto, kto to będzie montował?
No właśnie.
Mogę ja.
Nie, bo to będzie na, na wszystkich świętych za rok.
No.
No ba co?
Tak jak teraz Toczek na przykład. Kurwa.
Brawo, Bart.
Ostatnie siły, jakie miał, wykorzystał na ten krzyk.
A ten krzyk. Selekty były na WF-ie zawsze.
No były, ciężko się nimi kopało.
No, a jak się kopnęło już, to bolało przez dwa tygodnie.
Ja dzisiaj na przykład na czczo jestem.
No to ja nie.
Nawet się zesrałem rano.
Tak?
No.
Było dużo sytuacji, gdzie Filipek miał piłkę w środku, tam był Wojtuś, kurwa.
Jaki Filipek?
Jak to Filipka nie ma? No, to Igorek. Wam nie jest gorąco naprawdę? Że Mariusz w tym w ogóle plastronie, kurwa, dla skoczków.
Jakiego plastru?
W trampkach starych.
Nie, jadę
Odchodzi dla nas ten, ej, Decathlon jest otwarty, jadę kupić nowe trampki. A w, w jakim wyniku wszedłeś tutaj?
No.
Aj, brawo. Brawo, Igi! Chuja daję. A pomożesz mi w zdjęciu go? Brawo, Wojti! A go chcieliśmy wyjmować.
Ło!
No. Wojti, chodź na chwilę. Nagrodę!
Nie, ale też swoją drogą czuć w nogach cały mecz, nie?
Wiesz, kurwa.
Na, na kurde trzęsawisku takim, że szok.
No, to na pewno.
Nie no, kurwa.
Ale to Dysiu tak
Na chwilę was zostawić.
Co?
Do przodu. Napędził.
Dawaj, dawaj, dziubek, dziubek, jeszcze, jeszcze dziubek.
Napędził.
Idź dziubek!
Dobra, dobra.
To jak my w trójkę daliśmy zagrać do gościa?
Ja pierdolę.
To krzykniesz Oskarowi?
O kurwy syn. Nie na raz, Dysiu, nie na raz, tylko aż się dał, kurwa. O kurwa mać.
Dobra, nie mam.
Ja pierdolę, no pa.
Ja pierdolę.
Nie, no nie. No są, co sobie myśli taki Igorek, nie?
No nie, nie, to tak.
Dzień w dzień treningi, kurde, z...
Z chłopakami, kurwa, z kumatymi przychodzi tu w weekend.
Później widzi, widzi mnie.
Wujki jakieś, kurde.
Jaki, żeby się, nie wiem, kurwa, roz, rozluźnić po całym tygodniu, kurwa.
Ja, spe... ja specjalnie...
A, a, a tu musi się napinać, kurwa, bo, bo chłopaki, kurwa, piłkę na metr nie potrafią opanować.
Ja brodę zgoliłem, żeby się czuł bardziej swojo. Żeby się nie bał, no.
Musisz jeszcze się włosy obciąć. No i widzisz, kurwa. Przyszedł, przyjdzie Igi, chce pograć, a, a toczy się na niego, kurwa, rozdziel.
Filipka i Łabiego nie ma. No to tak. No to, to tak, no.
Czasem się włącza sportowa złość. I to też jest dobre, ale, ale rzadko kiedy.
Fajny, fajny Bonio.
Ale piła, brawo!
Aj, super Bonio, super.
Chłopaki przychodzą, zajebiście grają, a ten piłki na metr nie umie.
Przychodzi chłopak z Ruszajem, chce sobie w weekend pograć, daje piłę na nos. Mecz co?
Grasz jakby to był... O ja pierdolę.
Dziubek po drugą szedł.
O. O.
Jaj.
Patrz jak mu to wyszło, kurwa.
No, no nie.
Fajnie.
Ja pierdolę.
Dobra, sześć, tak?
Tak. Jak po sznureczku.
Spoko, my w drugiej połowie też tak będziemy robić.
Masz, masz tą chusteczkę?
To jest tak, to jest, to jest jak w filmie Szczęsny, no nie nagrywa się tylko tych cukierkowych, nie?
Mhm.
Chwil.
Kurwa, głowy do góry, bo ja tu widzę zmieszan... Z, z, kurwa, głowy w dół.
Tak, no zostawmy trochę jeszcze zdrowia, bo myślę, że każdy ma sporo sił.
To nie ma znaczenia. Idziemy dalej, kurwa.
To też.
Zagrajmy to dla siebie, chciejmy jeszcze wygrać ten mecz.
No, no pograjmy sobie ładnie, nie? Żeby się pocieszyć chociaż tą grą.
Chciejmy odrobić te straty. Wyjdzie to dobrze, nie wyjdzie to trudno, ale jak będziemy tak dalej grać, to dostaniemy na pizdę, kurwa, 20 goli i wrócimy stąd z wynikiem 22 do 2, kurwa, w najlepszym wypadku.
Sondaż. Hi David Moyes.
Ale wczoraj wchodził ten Frank Onyeka, ja tylko w głowie Frank the Tank.
Gra w Żelbecie to nie zawsze,
Ale ja na tym... Ja,
Proszę,
brawo,
no, ja na tym boisku...
proszę was, proszę was.
gra w Żelbecie to nie zawsze koncert życzeń. No nie, tam skąd przyszła, no.
Ja pier... Ja pier...
Dawaj, łop.
Bestia.
Ja pierdolę.
Dobra, pany, dawać dalej, dawaj, kurwa! Dawać pany, bo będą zmiany.
Dobrze, Kacpero.
No proszę, toczuś, toczuś.
Ale mu dał. Nie chciał. Jeszcze to czo.
Do środka zagraj. O, albo strzel bramkę, może być.
Yeah! 6-2.
6-2.
Igorek mówi, że na luzie to robimy.
Tylko nie możemy tracić.
Cholera, trzeba było im krzyknąć to.
Tuza, tuza. No i dawaj. Ja No nie, no nie, no nie.
A mogłem wczoraj zasnąć i się już nigdy nie obudzić. <laughs> Byłoby dobrze. Może nikogo nie mamy do powrotu, za to nie mamy też nikogo do kontry. Wczoraj był taki post na stronie chyba Lil Conan bodajże, jakby się dało cofnąć w czasie i zmienić karierę jednego rapera.
Tak, widziałem. Komentowałeś nawet.
To co jakby się cofnąć w czasie i zmienić jakiś moment w Żelbecie?
Żeby Bukak no, nie grał jak miał kontuzję.
O, <laughs> to byłoby, to byłoby optymalne. Kurwa, już tam bramka strzela z wolnego.
Ja tu tutaj Przy Igi.
Rozumiem. O.
Chuja przelewa na
Oj.
O, no. Oj, oj, oj. Jak już zmienia się skin, to robi się poważnie. Ale patrz, jakie on ma kaptury, to jest niebywałe.
No.
<laughs> To, to jest Hulk. Brawo, Wojty. Jum. Żeby efektownie przyjął.
Można było kogoś za coś pochwalić. No, brawo, dawaj dalej!
Brawo!
No, no.
Siemka, dzióbek.
Fajnie było sobie pograć na obronie.
Przynajmniej nie wpakowaliśmy samobuja, wiesz?
Troszeczkę szczęścia.
No i Bonio tam będzie. a- Brawo!
Brawo!
Oski! Oski!
7-4 jest, nie?
No.
Kurwa. My tak.
8.
Po pierwsze kurwa.
Ja bym z dwie doliczył za to chodzenie po piłkę.
To, to jest raz. Po drugie, my kurwa z, do, z głową kurwa w ziemi gramy. Przecież my powinniśmy za trzy bramki już strzelić więcej kurwa. Jakoś nie wiem. My wolimy się op- st- stanąć i się opierdolić nawzajem, niż kurwa wyjść do piłki.
No! Jest!
Jest!
Brawo! Dawać dalej! Dwie bramki! Co?
Doliczamy?
Doliczamy dwie, tak? Dobra.
Dobra.
No to out to nie był. Chyba że z drugiej strony był. Aj. Z faulem!
Paul.
Penalty kick!
Półkarnego dzisiaj nie będzie przecież.
A właśnie. Co tam, Bonio?
Wodę! Już ja dobrze strzelałem.
A, co to jest za woda?
Wodę! Jurajska.
Ale po... Jest!
Brawo!
Dawaj dalej! U. Uderz. Jest!
Jest!
Brawo, Toczy!
Dwie doliczone!
7-7, jeszcze dwie! Dawać panowie! Do końca! Nie!
Nie.
Nie.
Zwykle. Brawo, Barty!
Ej, wróć!
W normalnym meczu zrobiłby to dziubek.
Tak. Uszanujcie, że ten remis...
Brawo, Barty!
Ej, uszanujcie, że ten remis przegrywaliście przed chwilą sześcioma bramkami!
No dobra, wiem ile zostało. Minuta jeszcze.
Ja pierdolę.
Brawo, Barty! Co?
Pierdolę, bram... Wypierdol!
40.
No, patrz. No!
Brawo!
Jezus. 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 Aj!
Aj!
Nie. Nie.
No i koniec.
Koniec, koniec, finito, kur... Ja pierdolę, jaki wy, jaki wy jesteście kurwa nieodpowiedzialni.
Bestia z Bielska.
Ale gratulacje tak w ogóle.
Bestia. Barty. Przychodź częściej. Jak samobójów nie strzelamy, to kurczę.
Ale tak, szczerze, tak szczerze, jakbyśmy to przejebali teraz w końcówce, to by był tak scenariusz żelbetoński w roku.
Nie no, tym widokiem trzeba zakończyć ten mecz. Kurde.